Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartym e, dzélu e, Pòmòrsczégò Kalendarium. E, Dziś mamy wydarzenia z od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego stycznika. No i dziś nie ma tego, nie ma tego wiele, pewno ten dzélek będzie dość, dość krótki. Zaczynamy od dwudziestego drugiego stycznika, tu mamy cztery wydarzenia. Pierwszy do tysiąc dwieście dwudziesty siódmy rok. Wtedy z Krakowa do Gduńska przeszli ojcowie dominikanowie. No i na Pòmòrzim jeszcze wtedy musieli nawracać żyjących tu wcyg pògónów, jacy no, byli chrystianizowani niecałe sto lat, stolacji. Wtedy wcyg wiele pògónów tu na Pòmòrzim żyło, no i dominikanowie też się zajmali tą akcją chrystianizacyjną. W tysiąc pięćset dwudziestym szóstym roku we Gduńsku wybuchły rozruchy wywołane przez lëtersczich mieszkańców gardu. To były zaczątki reformacji na Pòmòrzim. No i gduńszczanie byli bardzo zainteresowani przejmaniem reformacji, luteranizmu. No i burzyli się procem narzucaniem im òstanie przy katolickiej wierze. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku dwudziestego drugiego stycznika został zarejestrowany Kaszëbsczi Instytut, no, Instytut Kaszubski z siedzibą we Gduńsku. No i to jest dzysdniowo największa organizacja skupiwająca badérów zajmujących się òglowò Kaszëbama i całym Pòmòrzim z rozmaitych nauków. A w dwa tysiące drugim roku w Kaszëbsczim Dodomù we Gduńsku zostały wręczony pierwsi, zostało wręczone pierwsze stypendium Funduszu Izabeli Trojanowskiej i dostaje Iwona Joć, gazetniczka z, z Pomeranii. dwudziestego piątego stycznika w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zaczęła się ewakuacja sôdzewëch z koncentracyjnego lagru Stutthof. No i w całym Marszu Śmierci wzięło udział więcej niż dziesięć tysięcy ludzi, tak dokładno tego nie jesteśmy w stanie ocenić, tak słowa skuli ich było. Zdżinęło podczas tych wydarzeniów około pięć i pół tysiąca ludzi, wtedy około połowy ludzi biorących udział w tej ewakuacji lagru zdżinęło. No i to wszystko na ten tydzień. Do uczęcia za w następnym dzielu.